Bo widzowie, nagrywam live'a na żywo. Możesz, Dawid, przyciszyć? To ci przyślę najwyżej trochę pieniędzy za przyświet, za wyświetlenia. Dawid. Okej. Okay. Zarabię coś na to. Ej, ale fajne, ten skin mi się podoba.
Ta para oddaje monety sędziemu, marząc o dziecku, ale gdy on je bada i przygląda się uważnie, odrzuca je, mówiąc, że biedni ludzie jak oni nie zasługują na dziecko. Para płacze z niedowierzaniem, gdy nagle pojawia się bogatsza para. Oboje dają monetę sędziemu, a gdy ten je bada, ojciec wyjmuje drugą jako łapówkę. Kładzie ją na stole, a sędzia po obejrzeniu przyjmuje i dodaje do swoich monet.
A ciebie widać na kamerze?
Nie.
O, to dobrze.
Mnie nie widać. <laughs> Mały spryciula oczywiście zabrał. A nie lepiej mini kotki?
Nie mam. Nie widzą, ile mam H P, ale no nic nie zrobię. Bo nie mam gdzie ustawić. Widzą.
Widzą.
A.
Widzą, ile masz. Mini, mini! Już mini.
To.
Wsiąkasz to jak odkurzacz. Ej, w ogóle ktoś